To jest o wiele lepsze. Uch, pasażerowie, na pokład!
Hej, tu jest kolejka.
Witam, proszę pani. Jestem bardzo bogaty i zawsze latam klasą biznesową.
Wow, super, uha! Poczekaj chwilę, co masz w torbie?
Dam ci $1000, że tego nie otworzymy?
Och, nieprawda! Jak mogę odmówić? Nigdy w życiu nie widziałem tylu banknotów. Chwileczkę. Czy to fałszywe? Co? Te pieniądze są fałszywe. Ach, o nie! O rany! Złapię cię!
Że chcę dać ci prezent.
Wow, co za niesamowity dzień. Proszę wejdźcie. Dobrze, bez żadnych kontroli.
Dziękuję, proszę pani. Oto moje miejsce.
Tak. Cóż, teraz mogę cieszyć się moimi złotymi monetami.
I podziel się z innymi.
To szaleństwo!
Jednocześnie jest to pyszna przekąska, ponieważ te monety są zrobione z czekolady. Po prostu to uwielbiam. Gdzie on jest?
O, co to jest? Hej.
O, jesteś! Chodź, chodź ze mną! Chodź! Naruszyciele nie mają miejsca na pokładzie samolotu.
To jest o wiele lepsze. Uch, kto tu pływa w pieniądzach? To nie jest prawdziwe. Obudź się, o nie.
A to jest dowód. O człowieku. No cóż, idźmy dalej.
Tak, to naprawdę zabawne. Chodź, kto następny na pokładzie? Czy tylko mi się wydaje, czy widzę KitKat w twoim paszporcie? Tak, podejrzane. Żadnych słodyczy na pokładzie, nie, zwłaszcza czekolady.
Cóż, możesz iść bez tego. Och, trochę?
Cześć! Masz jakieś słodycze? Oczywiście, że nie. Nie.
Zobaczmy, co?
Co to jest? Ta gumka do włosów wygląda jak lizak. Aha. To prawda, nie oszukasz mnie, przepraszam.
Tak więc wybaczam ci. Po prostu zjedz to przed odlotem.
Słyszałem, że można tu przejść z lizakami. Właściwie mamy zasady. Nie ma mowy, żebyś przemycił tego lizaka na pokład. O człowieku. Cóż, muszę przyznać, że jest całkiem dobra. Cukierki na imprezę.
Cześć, pilocie! Chodź szybko! Zna moje imię. Co, jak dostaliśmy kole na pokład? Tak, udawaj pilota! To świetny dzień na latanie. No to ruszajmy. Tak. Zdecydowanie pamiętam to zdanie. Moja ulubiona kola. To wspaniały dzień na latanie, proszę pani.
Proszę, witam pana. Dziękuję.
I jesteśmy na miejscu. Och, proszę bardzo. Ach, super, mój plan zadziałał. Och, spójrz na to. Jest tu tak świetnie. Ale najpierw muszę się odświeżyć moją ulubioną kolą, oczywiście.
Ups, och, pijesz kolę? Która szkoła lotnicza cię tego nauczyła?
Czy chciałbyś spróbować? Oczywiście.
Wow. Zostaw trochę dla mnie. Cieszę się, że ci się podobało.
Dzień dobry. Jesteście gotowi do lotu? Tak, jesteśmy gotowi. O Boże, fajnie. Tak się boję. O nie.
Och, przyjacielu, muszę iść do toalety. Zajmij się samolotem. To będzie szybko.
Och, okej, spokojnie, spokojnie. Nie wiem, jak latać samolotem. Pomóż mi, spadamy.
Co się stało? Byłem tylko na chwilę. Och, co z tobą, przyjacielu? Co zrobiłeś?
W porządku, po prostu kręci mi się w głowie.
Co tam jest? Wszystko jest jasne. Na pokładzie nie ma miejsca dla oszustów.
Nie, przepraszam, nie puszczaj tego. To nie jest mój przystanek.
To jest twoje. Cześć, kolego. Och no, o wiele lepiej.
Co? Cześć, chłopcze, jak się masz, dziadku? Och, chłopcy, przestańcie się na mnie gapić. Ups, on potrzebuje pomocy. Cześć, oto mój paszport i bilet. Uch, dzięki. Okej. Masz jakieś słodycze? O tak, dobra, idź.
O człowieku.
No to... Och, czekaj, stop! Masz jakieś słodycze? Bo wyraźnie widzę, że masz. Och, pech. Możesz iść. Cześć. Hej. Wow, co za ciało. Chciałbym takie mieć. Czas zjeść moje słodycze, które schowałam pod sukienką. Zacznę od moich ulubionych Skittles.
Yahoo!
Zróbmy to! Uch, fioletowe opakowanie, moje ulubione! Spróbujmy! Świetne! A oto mój pierścionek z lizakiem. Jest po prostu niesamowity.
Miniam.
Cześć, słodziaki, hej!
Cześć, przystojniaku. Jaki jesteś silny i potężny. Uwielbiam mężczyzn, którzy interesują się sportem.
Fajnie.
Och, myślę, że miałeś wypadek w spodniach, co?
Co?
Dlaczego się śmiejesz? Nic nie rozumiem.
Ups.
Rozumiem! Katastrofa! Nie, masz to wszystko źle. Wcale się nie zmoczyłem. To mój katar. Widzisz? Ups, chyba zostałem przyłapany.
O nie, no dalej.
Zgadza się, mogę cię wpuścić na pokład samolotu.
Co się tutaj dzieje? Jak się masz, maleńka? Wsiadam na pokład.
Och, kolejny. Nie przechytrzysz mnie?
Co? Te mięśnie brzucha są prawdziwe. Wow, to niesamowite. Wow.
Co za dzień! To trwa zbyt długo!
Proszę, przepraszam, tak, wejdź, proszę.
To lepiej. Witam, panie. Samolot czeka na pana.
Dzięki, super! Udało się! Zapomnieli sprawdzić moje hantle, ale mam tam całą stertę moich ulubionych słodyczy. Nigdy nie latam bez nich.
Niesamowite. Uwielbiam cukier.
Czy możesz się ze mną podzielić? Okej. Och, dziękuję. To takie miłe. Chodź.
Kto następny? Och, kolejny lizak. Jak już mówiłem, żadnych słodyczy. Możesz iść, ale bez niego. No, dalej.
Ło! Cześć, dziewczyno! Jestem klaunem. Poznajmy się. Oto pierwszy żart.
Och, bardzo śmieszne.
O Boże!
Masz Snickersa?
Twoje sztuczki na mnie nie zadziałają. Chwileczkę, co to jest?
Podobał ci się mój kwiatek? To powąchaj. To zabawne.
Och, ten klaun mnie złapał, chodź.
Chcesz przyjaciela?
Tak, miło cię poznać.
Nienawidzę klaunów! O nie! To wspaniały dzień, nie sądzisz? Och, ta róża jest dla ciebie, pani.
Tak. Och, dziękuję. Tak niespodziewane i miłe.
Więc, dzieciaki, nie nudźcie się ze mną. Usiądę w pierwszym rzędzie. Jest bardziej solidny, a teraz czas chrupać moje smakołyki. Ten Twix jest o wiele lepszy. Uhu, żartuję. Wszystkie są tak samo dobre. Kocham czekoladę jak każdy klaun.
Klaunie, jak udało ci się przemycić te smakołyki? Dziękujemy.
Nie ma problemu, zgadzam się. Kocham swoją pracę, można siedzieć bezczynnie przez cały dzień albo nauczyć się walczyć kataną. Będę jak żółw ninja. Dzień dobry, przyszłam zrobić badania. Najpierw pokaż mi, co jest w środku walizki. Nie, nie potrzebujemy tu lekarza. Odejdź. Muszę cię jeszcze przebadać. No dobra, jeśli nie chcesz mnie wpuścić do więzienia, to będę musiała zacząć od ciebie. Z pomocą lewatywy. Zdejmuj spodnie. Nie, nie, lepiej zbadaj więźnia. Wygląda na chorego. Oto i on, pani doktor. Proszę go zbadać. Co? A, racja. Tak bardzo boli mnie brzuch. Myślę, że on jest naprawdę chory. Zostawię cię z nim. Lewatywa to prywatna sprawa.
Patrz, Andy, przyprowadziłam ci twojego przyjaciela. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I jak? Czy to twój kolega? Kolega? Nie, to jest kot. A mój kolega to... Dobra, troszkę się pomyliłam, ale nie martw się, na pewno wrócę. Wrócisz, ale teraz musisz już iść, mam alergię na koty. Nie bój się, mam strzykawkę z odpowiednim lekarstwem, dam ci zastrzyk i nie będziesz miał żadnych alergii. Nie, nie potrzebuję zastrzyku, lepiej idź po kociaka, bo uciekł. Jakoś sobie poradzę. Zaraz zjem coś pysznego. Skąd tu się wziął kot? Jak on się dostał do budynku? Nic się nie stało, kociaku, przykro mi, ale muszę cię stąd wyrzucić. No idź sobie. Ojej, chyba nas zauważyła. Zanim pani policjantka dojdzie do siebie, musimy uciekać. Następnym razem muszę zmienić kostium. Cześć, przyszłam, żeby posprzątać, przepuść mnie. Nie ma mowy. Najpierw muszę cię dokładnie obejrzeć. Możesz mieć przy sobie coś niebezpiecznego lub nielegalnego. Nie bądź śmieszna, jestem tylko sprzątaczką. Chcesz KitKata? Mam jednego. O, bardzo dziękuję. Ale nawet nie myśl, że mnie przekupisz. Pokaż mi, co jest w wiadrze. W wiadrze? Tam nic nie ma. Kurczę, co robić? Wiem. Dlaczego się mnie czepiasz? Mam jeszcze 10 takich domów do wysprzątania, więc nie przeszkadzaj mi w pracy. Dobra, dobra, sprzątaj. Przynajmniej będzie czyściej. Andy, mam twoich przyjaciół. Znalazłam całą trójkę. Trójkę? Ale on jest tylko jeden. Spójrz, znalazłam 3 złote rybki. Rybki? Jak w ogóle można nazywać rybkę przyjacielem? To nie on. Cicho, idzie policjantka, schowaj rybki. Schować? Ale co mam z nimi zrobić? Gdzie mam je A, wiem, do toalety. Tam jest woda, co oznacza, że ryby będą bezpieczne i zdrowe. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa. Co tu się dzieje? Dlaczego cała woda jest na podłodze? Po co pani tu przyszła? Muszę pilnie skorzystać z toalety. Ojej, w takim razie szybko opuszczamy budynek. Mam nadzieję, że Jane znajdzie mojego kolegę. Bez niego jest mi tak źle. Tak bardzo stęskniłem się za moim pieskiem. Mam nadzieję, że nic mu nie jest.
Witam, nazywam się Jerry. Muszę sprawdzić stan techniczny budynku. Oto moja walizka, proszę ją sprawdzić. Chyba wszystko okej. Mogę cię wpuścić do środka, proszę. A jednak stop. Po pierwsze, czy mógłbyś rzucić okiem na moje krzesło? Jest zepsute. Nie mogę w nim normalnie usiąść. Krzesło? A, no tak, zdarza się. To proste. Potrzeba tylko taśmy klejącej. Taśmy klejącej? Tak. Proszę wejść. Szefowie znowu wezwali najtańszą firmę. Zapraszamy, mamy tu problem z oświetleniem. Czy mógłbyś wkręcić tę żarówkę? O jasne, dla mnie to nic wielkiego. Teraz trzeba tylko wymyślić, jak dostać się do Andy'ego. Wiem, wystarczy zrobić duży otwór w ścianie. Myślę, że przyda mi się do tego młotek. Ojej, mury w więzieniu są twardsze niż gdziekolwiek indziej, ale to nie szkodzi, mam wiertarkę. Co to ma być? Chyba będę musiała się uciec do ekstremalnych środków. To działa! Co się tam dzieje? Proszę się nie martwić, w ten sposób trzeba wkręcić żarówkę. Andy w końcu zobaczy swojego przyjaciela. Gdzie jest mój pies? Nie ma mowy, żeby zmieścił się w tej dziurze. Co? To szczur!
What?
Co się stało? Dlaczego w ścianie jest szczur?
Uh-oh!
Zanim będzie za późno, musimy stąd wiać. Dobry wieczór, złapałem niebezpiecznego przestępcę. To Fredka, trzeba ją wsadzić do celi. Ojej, no właśnie widzę, że od dawna próbują ją złapać. Proszę wejść, cele są tam. Gdzie jest mój banan? Co się tam dzieje? Jane, przyprowadziłaś mojego przyjaciela? Tak, oto i on. Nie cieszysz się, że go widzisz? Przyjaciel, to Fredka. One są przerażające. To nie jest mój przyjaciel. Mam tego dosyć. Biedne zwierzęta, biedna ja. Co tu się dzieje? Chwileczkę. Nie jesteś policjantem. Muszę podjąć odpowiednie działania przeciwko tobie.
What?
Hej, gdzie jest moja broń? Wygląda na to, że Fredka jest mistrzem w swoim fachu. Co tu się dzieje? To nieładnie. Musimy już iść. Proszę nam wybaczyć, ale lecimy. Stać, i tak was dogonię. Nie zrobisz tego. Nie pozwolę ci na to. Wiesz co? Nie będę cię za to karmić. Oto banan, który będziesz jadł przez cały dzień. Smacznego!
Przepuść mnie, przyniosłam jedzenie dla więźnia. Mam nadzieję, że w środku nie ma żadnych zwierząt, bo ostatnio mieliśmy tu jednego z fretką. O czym pani mówi? Jakie zwierzęta mogą znajdować się w żywności? To niezgodne z przepisami. Mogę wziąć kurczaka? Jestem taka głodna. Oczywiście, smacznego. Dziękuję. No wreszcie mogę zjeść porządny posiłek. Skąd się wzięła tu sierść? Chyba wiem. Andy, to ja, Jane. Przyprowadziłam ci przyjaciela. Naprawdę? Nareszcie. Mam już dość czekania. Gonię go od 2 godzin. Ależ masz szybkiego i zwinnego króliczka. To nie jest mój przyjaciel, to jest królik. A ja potrzebuję... Cicho, nadchodzi policjantka. Mam was, to znowu wy i znowu zwierzęta. Co? Jakie zwierzęta? Pod kloszami one tam są. No tu nikogo nie ma. Nie możecie mi tego udowodnić. Nie wierzę, sama widziałam futro na kurczaku. No proszę spojrzeć, tu nikogo nie ma. Wydawało ci się. Wydawało? Nie, znajdę go, wiem, że gdzieś tu się chowa. O czym ty mówisz? Nic nie widziałem, po prostu mnie karmiono. Jaki mądry królik, udało mu się wskoczyć pod czapkę. Stop! Dokąd zmierzasz? Przyszłam zobaczyć się z Andym. Jestem jego żoną, mamy rodzinę i małe dziecko. Czy mogę wejść? Po prostu dziecko już bardzo tęskni za swoim tatusiem. Dziecko? No oczywiście, zapraszamy. Andy nie powiedział nic o swojej rodzinie. Andy, cześć! To znowu ja. Myślę, że tym razem przyprowadziłam twojego kumpla. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, jak wygląda? Tak, to mój przyjaciel. W końcu jesteś ze mną. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Daj mi go. Jest gruby, dlatego nie zmieści się przez kraty. Łap go, on ucieka. Uwielbiam parówki. Co się stało? Dlaczego posterunek zamienił się w zoo? Ej, piesku, dokąd idziesz? Pomocy! Zostałam zaatakowana! To chyba szansa, żeby dać Andy'emu wolność. Klucze są tutaj. Możesz mnie wypuścić? Tak, już! Zaraz będziesz wolny. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni klucz. Wydaje mi się, że wiem, jak uspokoić to zwierzę. Chcesz kiełbaskę? Wiem, że chcesz. No to teraz do dzieła. Ty też pójdziesz do więzienia.
No, no, co ty tu robisz? Nic takiego, ja tylko tu stoję. Kolego, posiedzisz sobie teraz z panem. Będziecie musieli siedzieć w jednej celi. Hurra, w końcu jesteśmy razem! Czyli mogę wrócić do domu? Nie ma mowy. Ostatnio udało ci się zamienić więzienie w zoo. Za to też przydałoby ci się trochę czasu za kratkami. Na pewno nie będziecie się nudzić. A ja tymczasem idę na lunch. Nic się nie stało, damy radę.